Nr 7 do projektu uchwały. Projekt uchwały brzmi następująco. Uchwała Rady Gminy Ceków-Kolonia z dnia 31 maja 2023 roku w sprawie zmiany uchwały budżetowej Gminy Ceków-Kolonia na rok 2023. Na podstawie artykułu 18 ust. 2 punkt 4 ustawy z dnia 8 marca 1990 roku o samorządzie gminnym, Dziennik Ustaw z 2023 roku, pozycja 40 ze zmianami, artykułu 212, 214, 215, 235, 236, 237 ustawy z dnia 27 sierpnia 2009 roku o finansach publicznych, Dziennik Ustaw z 2022 roku, pozycja 1634 ze zmianami, Rada Gminy Ceków-Kolonia uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. W uchwale nr 59 przez 342 przez 2022 Rady Gminy Ceków-Kolonia z dnia 28 grudnia 2022 roku w sprawie uchwały budżetowej Gminy Ceków-Kolonia na rok 2023 zmienionej poszczególnymi uchwałami Rady Gminy Ceków-Kolonia i zarządzeniami Wójta Gminy Ceków-Kolonia wprowadza się następujące zmiany. Paragraf pierwszy otrzymuje brzmienie. Paragraf pierwszy. Ustala się łączną kwotę dochodów budżetu na rok 2023 w wysokości 43 646 526 zł 69 groszy. Zgodnie z załącznikiem nr 1. Z tego dochody bieżące w kwocie 30 495 626 zł 94 grosze. Dochody majątkowe w kwocie 13 150 899 zł 75 groszy. Dochody, o których mowa w ustępie pierwszym, obejmują w szczególności dotacje celowe na realizację zadań z zakresu administracji rządowej i innych zadań zleconych ustawami w kwocie 2 254 352 zł 21 groszy, zgodnie z załącznikiem nr 3. Dotacje i środki na finansowanie wydatków na realizację zadań finansowanych z udziałem środków, o których mowa w artykule 5 ust. 1 punkt 2 i 3 ustawy w kwocie 2 862 529 zł 35 groszy, zgodnie z załącznikiem nr 1. Środki Rządowego Funduszu Polski Ład w kwocie 10 097 950 zł zgodnie z załącznikiem nr 10. Dochody zakup preferencyjny paliwa stałego dla gospodarstw domowych w kwocie 2 miliony złotych zgodnie z załącznikiem nr 11. Środki z Funduszu Przeciwdziałania COVID-19 dodatek węglowy w kwocie 12 240 zł zgodnie z załącznikiem nr 12. Środki Funduszu Pomocy na realizację zadań związanych z pomocą obywatelom Ukrainy w związku z konfliktem zbrojnym na terytorium tego państwa w kwocie 26 808 zł zgodnie z załącznikiem nr 13. Środki z Funduszu Pomocy na realizację zadań wynikających z decyzji Wojewody Wielkopolskiego z dnia 1 kwietnia 2022 roku w sprawie realizacji zadań wynikających z artykułu 4, 5 i 9 ustawy z dnia 12 marca 2022 roku o pomocy obywatelom Ukrainy w związku z konfliktem zbrojnym na terytorium tego państwa, nadanie numeru PESEL obywatelom Ukrainy oraz wykonanie fotografii obywatelowi Ukrainy ubiegającemu się o nadanie numeru PESEL prośby zaufanych w kwocie 550 zł 40 groszy. Zgodnie z załącznikiem nr 14. Środki z Funduszu Pomocy z tytułu wsparcia jednostek samorządu terytorialnego na realizację dodatkowych zadań oświatowych związanych z kształceniem, wychowaniem i opieką nad dziećmi i uczniami będącymi obywatelami Ukrainy w związku z konfliktem zbrojnym na terytorium tego państwa w kwocie 41 931 zł. Zgodnie z załącznikiem nr 15. Środki z Funduszu Przeciwdziałania COVID-19, dodatek elektryczny w kwocie 11 220 zł zgodnie z załącznikiem nr 16. Środki na realizację projektu Poznaj Polskę w kwocie 50 tysięcy złotych zgodnie z załącznikiem nr 17. Punkt drugi, paragraf drugi otrzymuje brzmienie. Paragraf drugi. Ustala się łączną kwotę wydatków budżetu na rok 2023 w wysokości 45 009 486 zł 33 grosze. Zgodnie z załącznikiem nr 2. Z tego wydatki bieżące w kwocie 29 566 850 zł 61 groszy. Wydatki majątkowe w kwocie 15 442 635 zł 72 grosze. Zgodnie z załącznikiem nr 4. Wydatki, o których mowa w ustępie pierwszym, obejmują w szczególności wydatki na realizację zadań z zakresu administracji rządowej i innych zadań zleconych ustawami w kwocie 2 254 070 zł 20 groszy. Zgodnie z załącznikiem nr 3. Wydatki na programy finansowane z udziałem środków, o których mowa w artykule 5 ust. 1 punkt 2 i 3 ustawy, w części związanych z realizacją zadań jednostki samorządu terytorialnego w kwocie 2 805 622 zł 43 grosze. Zgodnie z załącznikiem nr 2. Wydatki na zadania realizowane ze środków Rządowego Funduszu Polski Ład w kwocie 10 097 950 zł. Zgodnie z załącznikiem nr 10. Wydatki zakup preferencyjny paliwa stałego dla gospodarstw domowych w kwocie 2 miliony złotych zgodnie z załącznikiem nr 11. Wydatki Funduszu Przeciwdziałania COVID-19 dodatek węglowy w kwocie 12 240 zł zgodnie z załącznikiem nr 12. Wydatki ze środków Funduszu Pomocy na realizację zadań związanych z pomocą obywatelom Ukrainy w związku z konfliktem zbrojnym na terytorium tego państwa w kwocie 26 808 zł zgodnie z załącznikiem nr 13.
Wydatki z Funduszu Pomocy na realizację zadań wynikających z decyzji Wojewody Wielkopolskiego z dnia 1 kwietnia 2022 roku w sprawie realizacji zadań wynikających z artykułu 4, 5 i 9 ustawy z dnia 12 marca 2022 roku o pomocy obywatelom Ukrainy w związku z konfliktem zbrojnym na terytorium tego państwa, nadanie numeru PESEL obywatelom Ukrainy oraz wykonanie fotografii obywatelowi Ukrainy ubiegającemu się o nadanie numeru PESEL profil zaufany w kwocie 550 zł 40 groszy, zgodnie z załącznikiem nr 14. Wydatki ze środków Funduszu Pomocy z tytułu wsparcia jednostek samorządu terytorialnego na realizację dodatkowych zadań oświatowych związanych z kształceniem, wychowaniem i opieką nad dziećmi i uczniami będącymi obywatelami Ukrainy w związku z konfliktem zbrojnym na terytorium tego państwa w kwocie 41 931 zł zgodnie z załącznikiem nr 15. Wydatki z Funduszu Przeciwdziałania COVID-19 do zadań elektrycznych w kwocie 11 220 zł zgodnie z załącznikiem nr 16. Wydatki na realizację projektu Poznaj Polskę w kwocie 50 tysięcy złotych zgodnie z załącznikiem nr 17. Punkt trzeci, paragraf 6 otrzymuje brzmienie. Ustala się zestawienie planowanych kwot dotacji udzielanych z budżetu gminy. Dotacje dla jednostek sektora finansów publicznych 534 500 zł 21 groszy. Dotacje dla jednostek spoza sektora finansów publicznych 584 916 zł 50 groszy. Zgodnie z załącznikiem nr 6. W załączniku nr 1 do uchwały wprowadza się zmiany określone w załączniku nr 1 do niniejszej uchwały. W załączniku nr 2 do uchwały wprowadza się zmiany określone w załączniku nr 2 do niniejszej uchwały. Załącznik nr 4 do uchwały otrzymuje brzmienie określone w załączniku nr 3 do niniejszej uchwały. Załącznik nr 6 do uchwały otrzymuje brzmienie określone w załączniku nr 4 do niniejszej uchwały. Załącznik nr 9 do uchwały otrzymuje brzmienie określone w załączniku nr 5 do niniejszej uchwały. Załącznik nr 10 do uchwały otrzymuje brzmienie określone w załączniku nr 6 do niniejszej uchwały. Załącznik nr 14 do uchwały otrzymuje brzmienie określone w załączniku nr 7 do niniejszej uchwały. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy Ceków-Kolonia. Paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia.
Dziękuję bardzo pani skarbnik. Otwieram dyskusję. Czy ewentualnie jakieś pytania pomyślności, panie wójcie, 100 lat życia i młodości w takiej kondycji. Kto jest za przyjęciem?
Jeszcze powiem odnośnie nowych prasów, bo oni 18 tysięcy dali na oświetlenie w kierunku jeszcze od Lewostawu, ale Kilka lat temu oni zabezpieczyli jeszcze około 15 tysięcy, które spółka gdzieś tam poprzerzucała pomiędzy naszymi tam potrzebami i teraz dokładamy tą dwunastkę, plus jeszcze chyba 1500 na remont lamp hybrydowych. Także my z nowymi prażuchami, no to Pawła informacja, że jesteśmy rozliczeni, nie? Czyli za te pieniądze, które teraz przekazujemy do spółki, to jest tam chyba dwie lampy będą założone w kierunku Orlego Stawu i będzie wykonany projekt w kierunku Stefanowskich. Taka droga boczna odchodząca od asfaltu. Nie? I jesteśmy na czysto jako między Prażuchami nowymi a gminą, tak? To wszystko.
Przechodzimy do głosowania. Ktoś ten mój sprzęt tu widzę świruje.
Logował się?
Wyszło mi, że dobrze.
Wyłączę się. Zalogujcie ten hasło na ładowanie. Nie, ale włącz inne, loguj się i zaloguj się na innym hasłem.
Zero naładowania. No rozładowują się, bo nie są włączane po prostu. Ale nie, one się ładowało, tak? Były wyłączone. No nie chyba.
Niech się załaduje, aby teraz potem do wyżej. Też czasem tak właśnie.
Chętnie.
Nie, nie zawsze. To tak się składa, że dobrze.
Nie no. Znaczy tydzień dobry się nie powinien.
Ola!
Pani Halinko, czy podeszła Pani?
Wycisnąć.
Ja już?
A Halinka przyciska. Też nie działa coś tam.
Nie no,
O, udało się. Jak Moja wnuczka mówi, udało się. Dziękuję bardzo Pani Skarbnik i zarówno proszę o zabranie głosu, podjęcie uchwały zmieniającą uchwałę w sprawie uchwalenia wieloletniej prognozy finansowej Gminy Ceków-Kolonia na lata 2023-2032 i również Pani Skarbnik.
Tak, Wysoka Rado, w związku ze zmianą uchwały budżetowej, a w szczególności w związku z wprowadzeniem nowego przedsięwzięcia, niezbędne było wprowadzenie właśnie tejże też uchwały. Czytam zmiany dla roku 2023. Dokonano następujących zmian. Plan dochodów po zmianach stanowi kwotę 43 646 526 zł 69 groszy. W tym dochody bieżące 30 495 626 zł 94 grosze, dochody majątkowe 13 150 899 zł 75 groszy. Plan wydatków po zmianach stanowi kwotę 45 009 486 zł 33 grosze. Wydatki bieżące 29 566 850 zł 61 groszy. Wydatki majątkowe 15 442 635 zł 72 grosze. W okresie objętym prognozą dochody bieżące są wyższe niż wydatki bieżące, co spełnia przestrzeganie zasady wynikającej z artykułu 242 ustawy o finansach publicznych. Dokonano zmian w załączniku wykaz przedsięwzięć do WP w zakresie wydatków bieżących na programy, projekty lub zadania pozostałe wprowadzono przedsięwzięcie pod nazwą Dostawa energii elektrycznej wraz z usługą bilansowania handlowego energii z instalacji OZE dla uczestników samorządowej grupy zakupowej energii elektrycznej na rok 2024. Okres realizacji przedsięwzięcia z 2023 do 2024. Łączne nakłady finansowe stanowią 631 727 zł 51 groszy. W tym limit 2023 roku stanowi 0 zł. Limit 2024 roku stanowi 631 727 zł i 51 groszy. W 2023 roku dla wyżej przedsięwzięcia zostanie przeprowadzone postępowanie w trybu przetargu nieograniczonego. Powyższe dane przedstawia załącznik numer 1 i załącznik numer 2 do uchwały. Projekt uchwały brzmi następująco. Uchwała Rady Gminy Ceków-Kolonia z dnia 31 maja 2023 roku zmieniająca uchwałę w sprawie uchwalenia wieloletniej prognozy finansowej Gminy Ceków-Kolonia na lata 2023-2032. Na podstawie artykułu 18 ust. 2 pkt 15 ustawy z dnia 8 marca 1990 roku o samorządzie gminnym, Dziennik Ustaw 2023 roku, pozycja 103 ze zmianami, artykułu 226, 227, 228, 229, 230 ust. 6 i ust. 7 ustawy z dnia 27 sierpnia 2009 roku o finansach Publicznych, Dziennik Ustaw z 2022 roku, pozycja 1634 ze zmianami oraz zgodnie z rozporządzeniem ministra finansów z dnia 10 stycznia 2013 roku w sprawie wieloletniej prognozy finansowej jednostki samorządu terytorialnego, Dziennik Ustaw z 2021 roku, pozycja 83, artykułu 111 ustawy z dnia 12 marca 2022 roku o pomocy obywatelom Ukrainy w związku z konfliktem zbrojnym na terytorium tego państwa, Dziennik Ustaw z 2023 roku, pozycja 103 ze zmianami, Rada Gminy Ceków-Kolonia uchwala co następuje. W uchwale nr 59/341 przez 2022 Rady Gminy Ceków-Kolonia z dnia 28 grudnia 2022 roku w sprawie uchwalenia wieloletniej prognozy finansowej Gminy Ceków-Kolonia na lata 2023-2032 zmienionej uchwałami Rady Gminy Ceków-Kolonia wprowadza się następujące zmiany. Paragraf pierwszy otrzymuje brzmienie. Załącznik nr 1 do uchwały otrzymuje brzmienie określone w załączniku nr 1 do niniejszej uchwały. Paragraf drugi otrzymuje brzmienie. Załącznik nr 2 do uchwały otrzymuje brzmienie określone w załączniku nr 2 do niniejszej uchwały. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy Ceków-Kolonia. Paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia.
Dziękuję bardzo Pani Skarbnik. Otwieram dyskusję. Ewentualne pytania? Nie widzę. W takim razie przechodzimy do głosowania nad projektem uchwały. Kto jest za?
To powiecie Pani Halina.
Nie, nie wiem.
Dobrze?
Nie. Grochówka do
No, Za duża składka była do grochówki.
Jeszcze jedna była. Do zera wyczyścili.
Wylizali kocioł? No to dobrze.
150 chłopa z lasu przyszło.
Było?
Ponad 150 strażaków.
Moi bardzo nogi bolą.
Oni też byli na włosków rodzili.
To ja zacząłem to ja czekam po 15, to mijaliśmy się z końcówką Bartoszaków, nie?
Moje narzekanie, że mi bardzo nogi bolą.
Najwięcej Morawin przez Morawę, bo tam czas jeździli.
Pani
I na punkcie czerpania wody, bo musieli budować całą linię w tym stawie, nie? W błocie we wszystkim.
No i według listy, Wysoka Rada według listy obecności na 11 radnych 11 głosów Głosów za. I przechodzimy do punktu kolejnego. Wysoka Rada Piątego podjęcie uchwały w sprawie programu opieki nad zwierzętami bezdomnymi oraz zapobieganiu bezdomności zwierząt na terenie gminy Ceków-Kolonia na rok 2023. O zabranie głosu proszę sekretarza gminy, zastępcę wójta pana Janusza Sorychta.
Proszę bardzo, wojewoda uchylił poprzednią uchwałę, którą podejmowaliśmy na jednej z ostatnich sesji. W związku z brakiem szczegółowego rozdysponowania środków przeznaczonych na cały program, mieliśmy ogólnie przyjętą kwotę na cały program. Doszło do tego, że powinniśmy rozdzielić środki na poszczególne zadania, które są wskazane w programie. I tak, jak mieliśmy 20 tysięcy złotych środków, środki te rozpisaliśmy w następujący sposób. 10 tysięcy na zapewnienie bezdomnym zwierzętom miejsca w schronisku dla zwierząt, czyli to, co płacimy co miesiąc za nasze dwa pieski, które w tej chwili, trzy już. Opiekę nad wolno żyjącymi kotami, którymi zapewniamy 2000 zł, odławianie bezdomnych zwierząt 1000 zł, obligatoryjną sterylizację lub kastrację zwierząt w schronisku dla zwierząt 300 zł, poszukiwanie nowych właścicieli dla zwierząt bezdomnych 2000 zł, usypianie ślepego na 1000 zł, latanie gospodarstwa rolnego w celu zapewnienia miejsc dla zwierząt gospodarskich 100 zł, zapewnienie całodobowej opieki weterynaryjnej w przypadku znacznych chorobowych oddziałów zwierząt 3600 zł. Środki te zostały podzielone w myśl zasady, że w tej chwili tak dzielimy, tak naprawdę zobaczymy, co będzie się działo, jak wydatkowane. Nie daj Boże, by doszło gdzieś do zatrzymania zwierząt w takim gospodarstwie, no to już będziemy musieli zwiększyć tą pozycję G.
Mamy takie jedno gospodarstwo na terenie gminy, że tam jest nie wiadomo ile psów.
A, to tradycyjnie.
To jest chyba dzisiaj największe zagrożenie, że z dnia na dzień możemy z 3 piesków mieć 22.
Co miesiąc 8 tysięcy. Także czy jeszcze macie jakieś pytania odnośnie tej uchwały?
Nie no, to naprawdę na terenie, tak jak przed chwileczką pan wójt mówił, że na terenie naszej gminy może się zdarzyć wszystko w każdej chwili, że gdzieś komuś coś się tam wydarzy. Jeżeli wpadnie jakaś choroba, to nie wiem, czy na pieski, na kotki.
To mówimy o samotnej osobie.
No a biorąc pod uwagę, to wiemy wszyscy, nie będziemy tu operowali nazwiskami, o kogo to chodzi, ale tam naprawdę jest wataha tych psów, nie? Także nie wiem.
Ale jest chęć oddania tych psów, czy
Nie.
No, nie.
nie ma?
Nie no, my patrząc na liczbę psów w gminach ościennych, to sobie radzimy bardzo dobrze, jeżeli chodzi o adopcję. Bo z tych kilkunastu psów kilka lat temu zostały nam dwa i teraz w ostatnim miesiącu jeden przybył. Zmieniliśmy schronisko.
Trzy. Zmieniliśmy
To nie jest, trzymamy w schronisku, gdzie odpadnie jest, nie? A tutaj mamy taki...
Taki nasz.
nasz, no bo też hostel, że to takie przetrzymanie, bo to są psy nasze gospodarstwo, czy naszych mieszkańców.
Hotel nie? Hotel, nie?
I teraz to żeby była też jasność, że to co to my od razu nie oddajemy, no tylko jak wiemy i gdzieś tam przez Facebooka, przez sołtysów, no to ten właściciel dzień później
Się znajduje albo...
znajduje i tego psa odbiera, tak? Więc to jest na takiej zasadzie, żeby nie od razu schronisko.
Jak poszedł dla panienki.
Więc w tym, ale tak na dzień dzisiejszy w schronisku, gdzie nie ma właścicieli, mamy 3 pieski, tak? A było 9 czy więcej, tak? Jeszcze po Stasiu świętej pamięci Wielgockim. Zostały te pieski sprzed kilku pewno lat, 7, jak nie więcej, więc no to te koszty to my dużo nie ponosimy, bo są gminy, jak na przykład gmina wiejska Turek, to musi przelew ogłosić na schronisko, bo jest tyle piesków.
To może odczytam treść uchwały. Proszę bardzo. Ustawa prawna nie ulega zmianie. Paragraf pierwszy. Przyjmuje się program opieki nad zwierzętami bezdomnymi oraz zapobiegania bezdomności zwierząt z terenu gminy Ceków-Kolonia na rok 2023. Stanowiący załącznik do niniejszej uchwały, wykonanie uchwały powierzam wójtowi gminy Ceków-Kolonia. Uchwała wchodzi w życie po upływie 13 dni od daty ogłoszenia w Dzienniku Urzędowym Województwa Wielkopolskiego. Na tym uchwała się kończy. No i szczegółowy zapis są w regulaminie. Poza tymi kwotami tam się niewiele zmieniło w stosunku do tego, co było na...
Dziękuję bardzo. Otwieram dyskusję, czy ewentualnie jakieś pytania. Myślę, że w tej kwestii jest wszystko jasne, bo naprawdę to będziemy musieli też być uczuleni, bo niekiedy widać, że wywracają się na terenie naszej małej ojczyzny pieski. No ale co my możemy?
My nie możemy pozyskać jakiejś dotacji w ogóle na kastro,
To możemy dać tylko radę. Może Rada by wygospodarować środki, przeznaczyć środki na...
a nie ma z zewnątrz żadnych,
Stowarzyszenie może pozyskać.
No ale to stowarzyszenie tutaj pozyska środków publicznych, czyli środków gminnych, tak naprawdę, nie?
bo wiem, że dużo osób nas, o właśnie, uciekło mi to słowo.
Na sterylizację.
Sterylizacja kosztuje chemiczna w granicach 40 zł, 70 zł, zależy jaki duży piesek, dwa razy w roku. Sterylizacja, że tak powiem, poprzez zabieg chirurgiczny 300, około
300 chyba.
A jeszcze jest drugi kierunek, czyli opłata za posiadanie więcej jak 2 psów, tak?
300-400. Tak, to może...
Podatek. Czyli my jako samorząd mamy jak iść, dać ludziom pieniądze albo spowodować, że zaczniemy egzekwować pieniądze za posiadanie więcej psów niż wymaga
Bo dość dużo osób się pieniądze sterylizacji właśnie.
Ale to będzie kara, tak?
gospodarstwo podatek.
Nie. Podatek.
Może, ale to może Rada Gminy podjąć takiej uchwałę będzie dodatkowania.
No, to są dwa narzędzia, które ma samorząd, czyli to, które może przeznaczyć na kastrowanie i to drugie, czyli jakby ograniczyć liczbę psów w gospodarstwach domowych ze względu na płacony podatek.
Do psa.
I to można robić jednocześnie. Żeby ograniczyć, trzeba dać ludziom pieniądze na tą Kastrację, nie?
Ale Przechodziłem to u siebie w pracy w Baranowie, jeśli chodzi o to dalej, to tak naprawdę fikcja, bo to sołtysi powinni weryfikować, co ma więcej, więcej. To się rozmywało z rzeczywistością i tak naprawdę pieski były dla tego, tak to było złamniane, tak naprawdę zawsze to było ciężko, mieliśmy tam groszy, no, jak dobrze pamiętam, 1200 zł chyba, to
Może być podobnie jak z dodatkiem węglowym.
Dobra.
W zależności, gdzie będzie interes podatnika, będzie przerastać albo maleć.
To jest to.
Dobrze, wiemy wszyscy, o co biega w tej uchwale. Kto z pań, z panów radnych jest za przyjęciem tej uchwały? Według listy obecności 11 osób głosowało za przyjęciem projektu uchwały. Dziękuję bardzo. I szanowni Państwo, koleżanki i koledzy, szanowni Państwo, zapraszam wszystkich na drugą sportową.
To teraz
To ja zakończyć?
Musimy kawę.
tak. Przewodniczący zaproszenie na ostatnie.
Tak,
A ja jadę.
Tomek.
A ja w piątek jadę do... Dobra. A ktoś jeszcze z Państwa chciałby o godzinie 11 2 czerwca uczestniczyć w takim dużym wydarzeniu na Oliwstawie?
2 czerwca ja bym proponował, bo